Julia Matuszewska, TP Info, zapraszam na najświeższe informacje z gminy Tarnowo Podgórne. Mieszkańcy powiatu poznańskiego mogą wziąć udział w anonimowej ankiecie dotyczącej gotowości do reagowania na kryzysy, a jej wyniki zostaną omówione w najbliższy wtorek podczas międzynarodowych obrad na Politechnice Poznańskiej. W najbliższy wtorek o godzinie 16 w sali sesyjnej Urzędu Gminy odbędzie się nadzwyczajna sesja Rady Gminy. Sport. Po wygranym meczu z KS-em Polaninem Strzałkowo GKS Tarnowia zagra z UKS-em Śrem. Mecz odbędzie się w najbliższą sobotę o godzinie 16 na stadionie w Tarnowie Podgórnym. Po wygranym meczu z Ostorią Bydgoszcz w najbliższą sobotę o godzinie 17 w hali Osir w Tarnowie Podgórnym Mixtol Tarnowia Basket zagra z AZS-em AWF-em Mickiewicz Romus Katowice. Kultura. 6 maja o godzinie 18 w Domu Kultury w Tarnowie Podgórnym odbędzie się spotkanie z fotografem Waldemarem Woźniakiem. W najbliższy wtorek o godzinie 11 w Centrum Kultury Przeźmierowo odbędzie się audycja muzyczna dla dzieci z cyklu Muziaki, Przedszkolaki i Muzyczątko. W najbliższą niedzielę o godzinie 12:30 w Domu Kultury w Tarnowie Podgórnym odbędzie się spektakl pod tytułem Wiosenna przygoda formacji Teatryle, przeznaczony dla dzieci powyżej 3. roku życia. Bilety do nabycia w kasach Gog Sezam lub na biletyna.pl. Jeśli macie Państwo ciekawostkę z gminy Tarnowo Podgórne, a może jakiś problem, który chcielibyście nagłośnić, to zapraszamy do kontaktu. A po szczegóły dotyczące wydarzeń zapraszamy na tp.info.pl oraz na nasz profil facebookowy TP Info. Zachęcam do obserwowania naszych kanałów na Facebook i YouTube. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam na kolejne wiadomości z gminy Tarnowo Podgórne już za tydzień.